Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Chore Gry. I dzisiaj zagram sobie w Paunch. Mam nadzieję, że w tej grze nie muszę wam tłumaczyć, dlaczego ta gra moim zdaniem jest chora. Mam nadzieję, że nie będę musiał się przed nikim tłumaczyć, że ej stary, obraziłeś moją grę dzieciństwa. Mam nadzieję, że nikt z was nie jest na tyle niepoważny, żeby uważać tą grę za cud branży growej i za cud sztuki. Ok? Mam taką nadzieję. Zobaczmy sobie, co mamy tutaj w menu, co mamy tutaj u góry, co tutaj w ogóle się pokazuje nam w tej grze, prawda? Mamy w lewym, kurde, to jest prawy, w prawym górnym rogu mamy wyzwanie dnia. Liczba zwycięstw, no nie udało mi się żadnego, bo zacząłem to grać dopiero. Liczba przegranych, pozostało 3 na 3. Tutaj pozostały czas jakiś, tak, dobra, fajnie. Co tutaj mamy? Ustawienia. Ustawienia oczywiście Full HD, wysoka jakość tekstur, filtrowanie anizotropowe wyłączone. No dobra, mi nie przeszkadza, nie widzę żadnych pasków, może tak być. Cienie niskie, wiadomo, no bo bieda. Ustawienia jeszcze tutaj tak, mieliśmy dźwięk typu ekstra, musz. Co mamy w muszy? Musz mamy, no całkiem spoko ustawioną, prawda? Nie mamy podłączonego kontrolera Xbox ani PlayStation, nie odwracaliśmy osi, dobra. Koniec gadania, sterowanie mamy jakie? WSAD, F, podnieś, odłóż X, rzuć, mouse, return, wstecz. Dlaczego ktoś stwierdził, że uniwersalnym ustawieniem gry byłoby sterowanie oczywiście na wsadzie, całkiem normalne, podniesienie na F, też często używane w grach, X jak najbardziej, a dlaczego walka jest na myszy, a jednocześnie na Enterze? Czy ktoś mi to jest w stanie wytłumaczyć? Kto to wymyślił? Nie, niech będzie Enter, będę łączył te swoje ręce, będę krzyżował, nie wiem w jaki sposób to zrobię, ale dobrze, no tak chcieli, tak będzie. Lecimy na ostro, pojedynek. Szukamy przeciwnika, no tak, nie powiedziałem, to jest gra online. Tutaj walczymy z innymi graczami. Wyobrażacie to sobie? Gramy wielkim grubasem przeciwko innym grubasom. Całkiem fajnie. I jesteśmy w grze, moi drodzy, tak właśnie na tym polega ta rozgrywka. Biegnie tutaj jakiś grubas z kamieniem i nasze zadanie to podnieść kamień i rzucać się... Zobaczcie, to jest jakiś cwaniak, on ze mną wygrał od razu. Rzucanie się kamieniami, rozumiecie? Rzucamy się kamieniami. Zobaczmy, jak działa ten Enter, bo na razie dostaję bęcki. Na razie przegrywam i idzie mi kiepsko. Enter nie działa w ogóle. Wow! Cóż za urozmaicenie gry. Napisane jest, że walka jest na Enterze, ale jednocześnie nic się nie dzieje. Chyba że to jest jakieś błędne tłumaczenie tej gry.
Spróbujmy rzucić. Ej. No i właśnie go rzuciłem w twarz. Udało się. Coś pozytywnego w tym odcinku. Więc co, mamy 2 do 1, tak? Dwa obalenia jego mnie i jedno mnie jego. Wow. Dobra, gonimy go. Chyba o to w tym chodzi, prawda? O to w tym chodzi, że mamy tak podążać, gonić go, on mi tutaj ucieka i rzucać go tym kamieniem. Zła droga, cokolwiek to oznaczało. Co? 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 Przegrałem, tak. Tak, przegrałem. Dobra, poczekam jeszcze 20 godzin, a jakby się przez 20 godzin żaden gracz nie znalazł, to wtedy wyrzucę tą grę do kosza i przestanę o niej myśleć. Walczymy z jakimś gościem, który nazywa się Gensekuke. Brzmi całkiem nieźle, brzmi jak progracz. Rzuciłem go i widzieliście to? To jest właśnie to. Ta rozgrywka, ja tak czułem to we krwi, że tamta pierwsza przegrana to była jakaś rozgrzewka. Teraz będzie rzeźnia. Dlaczego? Bo już jest 2 do 0. On robi ogólnie jakiś półobrót, który ciężko wtedy przewidzieć, gdzie on to rzuci, bo nie do końca ten nasz wskaźnik niebieski pokrywa się z tym, gdzie faktycznie kamień poleci. Trzeba to tak na czuja robić. No ale dobra, ja wytrzymam, przewidzę to. Mamy i tak już 2 do 0 i jeszcze jedno uderzenie, dwa i chyba wygram, więc spoko, jestem dobrze nastawiony do rozgrywki. Jak to przegram, to zamykam kanał, jak nic. Zamykam kanał i nie ma kanału wtedy. Ja nie wiem, o co tu chodzi, że on... Jak on wziął dwa kamienie ma? O, udało mi się. Jak to? Da się zrobić dwa kamienie? Nie, ja mogę mieć tylko jeden. Dziwne. Dobra, mam nadzieję, że teraz mi się uda go powalić, wygrać tą walkę i wyłączyć tą grę raz na zawsze. Mimo wygranej, nie chce mi się w to grać. Po prostu to jest tak daremne, tak dziwne. Nie, dobra, ja mam dosyć tej gry. Dosłownie dosyć. Ale wygrałem. Gościu się poddał. No dobra, moi drodzy, może udało mi się raz wygrać, ale powiem wam całkiem szczerze, ta gra jest niepoważna. Prawdopodobnie twórcy tej gry mieli w głowie tamburyno lub inną trąbkę. Jeżeli macie pomysły na inne gry, w które warto byłoby zagrać w serii Chore Gry, no to piszcie w komentarzu. Pamiętajcie o łapce w górę, no i subowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i cześć!